Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, mamy majówkę. Ja wiem, że nie wszyscy mają wolne, ale yy, już pomijając te dni wolne, mamy też niedzielę, więc deser. Kochani, lecimy z deserem. I dzisiaj chciałabym Wam przypomnieć bardzo prosty deser, o którym część na pewno z Was zapomniała, część w ogóle go nie zna. E, I to jest taki, z takich czasów, kiedy było ciężko cokolwiek dostać, więc te desery były, mieliśmy ograniczone. No i ten deser nazywa się deser sułtański. Tak, słuchajcie, deser sułtański. Ja pamiętam, w, to był taki jeden deser, do tego e, galaretka e, i bita śmietana, to były dwa takie desery popularne, bo ciężko było cokolwiek wtedy dostać. Więc powiem Wam, że czasami warto wrócić do takich czasów, e, gdzie te desery były, bo to były naprawdę mega proste desery. Chociaż ja Wam dzisiaj troszkę pokażę w inny sposób, taki urozmaicony, e, no bo to tak nawiążemy trochę do czasów współczesnych. Więc od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, że dajemy trzy łyżki rodzynek i moczymy je w rumie. Słuchajcie, e, trzy łyżki rodzynek, mniej więcej trzy łyżki rumu. I to zostawiamy. Najlepiej to zostawić na noc. Minimum pół godziny to jest takie minimum, ale najlepiej na noc. I teraz co zrobić, jeśli chcecie poczęstować dzieci albo osoby, które nie lubią alkoholu? Moczymy rodzynki w wodzie. Także jest zawsze jakieś wyjście. Zamiast w rumie moczymy w wodzie. No i teraz tak. Co ja tutaj mam podpalane, nie wiem co. Zaczynamy. Deser sułtański tak naprawdę składa się z bitej śmietany. Więc tak, ja tu sobie a znowu robiłam cukier puder i ja nie myję tego naczynia, no bo i tak będę za chwilę cukier puder używać. Ja daję tak. Powinnam dać pięćset gramów, ale w tych opakowaniach mam po dwieście, więc w moim przypadku będzie sześćset gramów śmietany, trzydziestki, albo w mojej, to ja mam właśnie trzydziestkę szóstkę. Udało mi się kupić. Aha, założyłam motylek, właśnie. E, bo według waszych wskazówek powinnam bez motylka, bo wiem, że no już raz ubijałam z motylkiem na dziesięć, ale niektórzy pisali, że im się połamał. To było moje ryzyko. No to teraz z racji tego, że to jest trzydziestka szóstka i ona się może szybciej ubić niż trzydziestka, no to za, nie będę ryzykowała na dziesięć, tylko po prostu z motylkiem. Pamiętajcie, motylek do obrotów cztery tylko. Ubijam tą śmietanę, tak? Dobra, pudełeczko odstawiamy. Piesek będzie miał co lizać. No i tak, zamykam. Ustawię sobie czas, właściwie to nawet nie ustawię sobie czasu. Daję na obroty cztery.
I tu trzeba pilnować, aż ta śmietana się ubije. Pomału wsypię sobie cztery łyżki cukru. Cztery duże łyżki. Ale to dopiero jak widzę, że ta śmietana już jest dobrze ubita, muszę ją kontrolować, a ona chlapie. Dobra, kochani, ja tu nie będę Was zanudzać. Jak już się śmietana ubije, to do Was wrócę. No i tak, zajęło mi to dwie minutki, ale zmniejszyłam te obroty po jakimś czasie na trzy. No i mam ubitą śmietanę. Zobaczcie, przepięknie ubita śmietana, naprawdę. I teraz co robimy? Powinniśmy tak, zdjąć motylek. Widzicie, nie pomyślałam o tym. Zdjąć motylek na chwilę, bo połowę z tej śmietany musimy przełożyć do naszych pucharków. Można to zrobić w ogóle jeszcze w inny sposób, ale ja już Wam pokazuję, tylko widzicie, zakręciłam się. Pierwszy raz robię ten przepis, tak na pewno trzeba ten rum y, odcedzić od naszych rodzynek. Dobra. Bo jeżeli dacie z rumem, no to wiadomo, ta śmietana podejdzie. I teraz tak. E, połowę z tej śmietany musimy ubrać, znaczy możecie już tak dać do szklaneczek, tak? Ja mam takie szklaneczki, ta jedna to jest w ogóle taka ruchoma, nie wiem, czy wy to widzicie. <laughs> Dobra, przestawię się tu, żeby było lepiej widać. O, o, cukier. Tak, wydaje mi się tak, zrobię cztery, ponieważ co prawda mamy dzieci i nie powinny e, tych e, rodzynek spożywać, ale to im dam trochę mniej, tak żeby tylko... Dobra, ja wiem, zaraz będziecie krzyczeć, nie powinno się łyżką metalową wyciągać z Thermomixa, ale słuchajcie, ja nie szoruję po naczyniu, więc to jest tak delikatnie. O, jeszcze jedno. Słuchaj, bo to ja tak daję po łyżeczce. O, dobra. Teraz daję właśnie rodzynki. To ja powinnam to dać i wymieszać tak naprawdę, tak? E, przełożyć to do jakiejś miski, wymieszać. Aha, dzieciom miałam dać mniej. Dobra, tu jest mniej. I tu dam dzieciom mniej. O, a rodzicom dosypiemy. Dobra. Czyli to będzie dla dzieci. Mm, I teraz tak, jeszcze na to dam troszeczkę, e, troszeczkę, troszeczkę tej śmietany. O. Żeby tak przykryć te rodzynki. Też nie wiem, czy taką ilością przykryję, bo to musi tu zostać jeszcze. O, dobra. Ja sobie tu zaraz małą łyżeczkę wezmę i to uklepię. Zakładam z powrotem motylek. O, zobaczcie, została śmietana? Została. Więc nakładam motylek. Dobra. I dosypuję kakao gorzkie.
No to powiem Wam, że niech będzie we... Zaraz wezmę sobie dwie łyżeczki, bo będę tu ubijać. Gorzkie kakao. Coś tu jest narobione dzisiaj taki. Dobra, dwie łyżeczki, takie czubate gorzkiego kakao. O. To już chowam tu. I znowu uruchamiam Thermomix, ale dosłownie na chwilę tylko, żeby się delikatnie to kakao wymieszało, żeby znowu nie przebić tej śmietany, żebyśmy nie mieli kakaowego masła. Dobra, chwilowo starczy. Poczekam, aż to się pootwiera. Zgarnąć trzeba kopystką. O, bo jest jeszcze niedokładnie wymieszane. Zobaczcie, kakao się osadziło na boki. Więc ja sobie to zgarniam kopystką. Jeszcze na chwilkę uruchomię sobie mieszanie. O, dobra. Jeszcze na chwilkę. Tu zaglądam. Tak. Parę sekund dosłownie. Zaglądam, zaglądam. Wydaje mi się, że już jest gotowe. I teraz szybko tu poubijam to. O, żeby ugnieść te truskawki. Muszę pamiętać, które są dla dzieci. O, nie truskawki, co ja o truskawkach? E, nasze rodzynki, tak? Mm. I teraz lecę znowu, wyciągam motylek i słuchajcie, lecę sobie z tą masą kakaową, tak? O. I tak naprawdę, uh, ta szklanka jest taka ruchoma. Tak naprawdę prawdziwy deser to już by był koniec. Przyozdabiamy go e, bakaliami, tak? Bo on miał zawsze, te desery miały zawsze bakalie w sobie. E, bo no nie było aż, mówię, takiego dostępu do tych wszystkich rzeczy, które my mamy w tym momencie. Ale ja chcę Wam pokazać jeszcze inny patent. Słuchajcie, ja sobie tu to dokładnie, ładnie porobię i zaraz do Was wracam, bo muszę umyć naczynie, bo będziemy jeszcze coś fajnego dorobić, a ja to tak poupycham i do lodówki wstawię na chwilę. Teraz tak, ja już sobie uprzątnęłam to stanowisko. Słuchajcie, tak naprawdę można udekorować nasz deser bezikami takimi. Wcale nie jest prosto je dostać, takimi małymi, a znowu robić bezy, e, nie wiem, czy Wam się chce, więc ja mam na to sposób. Robimy cukier, syrop cukrowy, tylko ja tu zrobię z połowy porcji, dlatego że mi tu jest potrzebny, czekajcie, dwieście sto dwadzieścia pięć potrzebuję, połowa porcji, bo normalnie dwieście pięćdziesiąt, połowa to jest sto dwadzieścia pięć. E, dlatego, że ja, ja mam zrobiony syrop cukrowy i sto dwadzieścia pięć wody.
I w lodówce, a ja tutaj potrzebuję go zużyć na gorąco. Do tej bezy. To uhuhu, dobra, może być. Po prostu. I teraz tak, zamiast e, miarki na górę dajemy koszyczek. Przepis macie na Cookidoo, syrop cukrowy, piętnaście minut waroma, obroty jeden. Gotowanie na parze. No i tak naprawdę ja się z wami na chwilę pożegnam. Zrobi się ten syrop. Jeszcze tak naprawdę niewiele kroków i można jeść deserek. Mamy maj, słuchajcie, maj się wiąże właśnie z takim trochę świętem, bo jest tak święto flagi, były te pochody, święto pracy, więc tak wpadam, że taki deser P R L będzie akurat na czasie. I teraz tak, jak już ten syrop nam się zrobił, słuchajcie, on jest mega gorący, musicie naprawdę mega bardzo dużo ostrożnie z tym obchodzić się. Syrop jako syrop jest przezroczysty, no to jest po prostu woda z cukrem. I teraz tak, z racji tego, że e, ja mam dwa naczynia, to ja używam tego drugiego, ale jeżeli macie, musicie szybko przelać ten syrop do jakiegoś garnuszka. Dlaczego szybko? Działamy szybko. Y, ja tutaj już sobie e, wlewam białka, trzy białka i odpalam, e, słuchajcie, ubijanie tych białek. Aha, moment, bo temperatury tu nie mamy. Motylek, motylek, aha. <laughs> Widzicie, jak, cha-, jak chaotycznie. Zakładamy motylek, wlewamy białka. Naczynie musi być bardzo dobrze wymyte, odtłuszczone i wtedy białko Wam się na pewno ubije. E, dajemy obroty trzy, nawet trzy i pół. Jeśli, nie mówię, nie macie dwóch naczyń, musicie przelać szybko ten syrop i jak najszybciej ubijać białko, dlatego że po-, potrzebujemy ten syrop lać jeszcze gorący. Więc tak, ja tu czekam, już zaglądam, jak to białko się ubija. I będziemy wlewać ten gorący syrop. Teraz tak, w międzyczasie możecie sobie przygotować, oczywiście miałam pistolet, zgubiona już jest jedna część, więc używam sobie woreczka, żeby zrobić taki e, rękaw cukierniczy. Wkładam róg woreczka do szklanki, możecie użyć do tego woreczka śniadaniowego, papier, papier zwinąć. E, nie musi to być typowy jakiś tam rękaw cukierniczy, tak? Ryzykuję, daję na cztery, żeby to było szybciej. I zaraz do Was wracam. Nie będę Was tu trzymać, nie wiadomo ile, bo się białko ubija. To zaraz do Was wracam i jak będziemy wlewać syrop. Zobaczcie, minuta czterdzieści mam ubite białko, przepięknie. E, tylko też musicie tu zwrócić uwagę, bo białko, tak jak śmietanę, można przebić. I wtedy jest klapa. I jeszcze e, odpalam ubijanie tego białka, ale teraz daję już na prędkość tak trzy i wlewam pomalutku ten mega gorący e, syrop. Słuchajcie, to będzie beza włoska.
Dlaczego mega gorący? No bo wiadomo, to są surowe jajka, więc ten syrop, ta temperatura tego syropu naszego e, spowoduje to, że te jajka się zaparzą i one nie będą już całkiem surowe, bo tej bezy nie pieczemy. O, ją tylko zaparzamy e, i będziemy jeść ją na surowo, nie będziemy jej piec, tak? Także pomalutku wlewamy to i ubijamy jakieś piętnaście minut. Także kochani, no ja to wleję, ubiję, wleję sobie wszystko, ubijam piętnaście minut, żeby to mi trochę też wystygło podczas ubijania. I to ma być taka ciągnąca, klejąca się masa. Dlatego też bardzo ważne jest długie ubijanie. No to widzimy się za jakieś piętnaście minut. Słuchajcie, okazuje się, że w Thermomixie wcale nie musi się ubijać piętnaście minut, bo ja już sobie tak zerknęłam i to jest naprawdę mega sztywna masa. Słuchajcie, patrzcie, w ogóle nie spada z motylka. Taka jest naprawdę beza. Normal, o, nie można jej w ogóle e, odczepić. I teraz mi się przypomniało, że jeszcze mam swój pojemniczek z Ikea, jakbyście chcieli, bardzo fajny. I ja sobie spróbuję tym zrobić. Patrzcie, ta beza w ogóle nie spada. No nie spada, jest tak cudownie ubita. Teraz trzeba ją wtłoczyć do pojemniczka. Mówię, do pojemniczka możecie użyć tych woreczków. Naprawdę, jest przecudowna. Także śmiało możecie ubijać bezę, nawet na Pawlową. No nie wiem, czy ja to wcisnę. Chyba wygodniej jednak w tym woreczku. Dobra. Nie będę Was też e, trzymać nie wiadomo ile. Bo sobie... Mm. Teraz tak, te jest, dla dzieci mam z bezą już taką malutką. E, pokażę Wam teraz tak. To już tak bardziej chodzi o dekorację. Robię sobie bezę. O. Taką bardziej dekoratywną. Szczela, pruta. <laughs> O. Dobra, niech będzie tak. Tak, dlatego, że chcę tu jeszcze nasypać bakalię, ale bardzo fajnym sposobem jest jeszcze właśnie opalić tą bezę. Słuchajcie, patrzcie. O. Co tu się dzieje? Cukier się karmelizuje. Warto zainwestować w taki pistolecik. Creme brulee możecie zrobić, różne zupki. Patrzcie. Widzicie? Zaraz spalę z wrażenia. O! I mamy przepiękną bezę. I mamy już deser. Dorzucamy do tego orzechów, bo tak było. Dorzucamy do tego rodzynek. Ja sobie tu dorzucę, bo zostały jeszcze te z rumem. O, z wrażenia spadła jedna tu. Jeszcze orzeszki. I przepatrzcie, przepatrzcie. Widzicie? Ja już z wrażenia nie mogę. Mamy przepiękny, na szybko zrobiony deser krem sułtański, bo jak zwał, tak zwał, bo są różne wersje jako deser albo jako krem. No i teraz pozostaje próba, bo muszę na szybko zrobić to, bo już wszyscy czekają. Pierwsze spróbuję sobie tą swoją bezę. Hmm.
Przepyszna. No i teraz dostać się. Najpierw spróbujemy krem. A wiecie, ubita śmietana z czekoladą, no to jest super sprawa. Mm. Z kakao. Próbuję się tam dostać. Tak brzydko, a do tych rodzynek. O, jeszcze nie. Jest biały krem z rodzynkami. Hmm. Normalnie moje dzieciństwo. Hmm, normalnie, kochani, róbcie krem sułtański, deser sułtański, zwał jak zwał, ważne, że przepyszne. No i pod, czekam na podpowiedzi, jakie jeszcze takie zapomniane desery, dania robicie, które robiły wasze mamy, babcia, może wy już robiliście. Ja już uciekam. Uciekam, bo już mi ślinka normalnie, ślina mi też ślinotoku dostałam. I lecę zanieść, dokończę te bezy, lecę zanieść swoim e, panom. Buziaczki, pozdrawiam Was cieplutko. Korzystajcie z majówki, jeśli macie ochotę na prezentację Thermomixa, zapraszam. Buziaki, pa!